Audycja została wyemitowana w Radiu Warszawa 106,2 FM. Dom Spokojnej Starości.
Mariusz Dorot, bardzo serdecznie witam kolejny raz w Domu Spokojnej Starości, a razem z nami jest osoba bardzo wyjątkowa, jeżeli chodzi o seniorów, Łukasz Salwarowski. Witaj, Łukaszu.
Dzień dobry.
No, przede wszystkim twoje imię i nazwisko kojarzy mi się z głosem seniora. Czy to dobrze?
<laughs> Tak, tak, to prawda.
<laughs>
Stowarzyszenie Manko działa 20 lat. Od 10 lat zajmujemy się wsparciem osób starszych, seniorów, a jednym z flagowych i pierwszych naszych projektów jest właśnie ogólnopolski magazyn Głos Seniora.
I jesteś redaktorem naczelnym Głosu Seniora, jesteś prezesem Stowarzyszenia Manko i jesteś teraz w Krakowie.
Tak, jestem w naszym biurze, choć działamy ogólnopolsko, a już teraz też międzynarodowo, bo docieramy do seniorów polskich i polonijnych za granicą, to siedziba naszego stowarzyszenia jest i centrala jest w Krakowie.
Bardzo dziękuję, że znalazłeś dla nas odrobinę czasu. I pierwsze moje pytanie dotyczy tego, jak czują się seniorzy, jak oni odbierają z twojego punktu widzenia ten trudny czas, czas pandemii.
Okres pandemii jest dla seniorów w szczególności szczególnie trudny i ciężki. I to nawet nie chodzi o bezpośrednie zagrożenie wirusem, bo takie oczywiście jest. Natomiast najbardziej dotyka ich lęk i panika, która jest niepotrzebnie propagowana przez niektóre media. Izolacja społeczna, fizyczna, psychiczna, odcięcie ich od rodzin, od uniwersytetów trzeciego wieku, klubów seniora, senioraliów. No do epidemii polityka senioralna była bardzo efektywna, efektowna, seniorady, senioralia, zawody, Nordic Walking, a potem nagle kazano zamknąć się seniorom w domach, w czterech ścianach. No i to był szok. Nie było jeszcze wiadomo, o co chodzi z tym wirusem. Były różne sprzeczne informacje, straszono niepotrzebnie. My wielokrotnie apelowaliśmy, apelujemy do mediów, nie straszcie seniorów, bo pamiętajmy, po 60 automatycznie, naturalnie rośnie tendencja do większego niepokoju, stresu, nerwic, depresji.
W związku z tym nie można tego jeszcze pogłębiać, nie można jeszcze tego zwiększać sztucznie. My mamy informacje od naszych geriatrów, naszego szefa Rady Programowej, geriatrę doktora Czarnobilskiego, że lęk, panika, stres, bezruch i będzie i jest dla seniorów 4 razy groźniejszy od samego wirusa. Dlatego my apelujemy o aktywność, o racjonalizowanie przekazu, o niestraszenie, o aktywizację psychiczną, fizyczną, społeczną, integrowanie się, bo to jest wsparcie dla osób starszych. Apelujemy do samorządów, żeby nie korzystali z epidemii jako pretekstu do tego, żeby się zamykać i nic nie robić. Żeby to jest moment, kiedy my musimy jeszcze bardziej do seniorów dotrzeć, bo oni są wystraszeni, zamknięci w czterech ścianach i ich trzeba wspierać. Tych, co nie mogą wyjść z domu lub nie chcą bardzo, wspierać zakupami, warsztatami online, telefonem zaufania, telefonem wsparcia, a tych, którzy są w stanie psychicznie i fizycznie, wyciągać z domu mimo wszystko, z zachowaniem oczywiście norm bezpieczeństwa i rygorów sanitarnych.
Tak się zastanawiam, mówisz o tym strachu, ale no duża część społeczeństwa jakby też nie wiedziała, z czym się to będzie wiązało, ta pandemia, ta choroba i być może też chodzi o no, złe przekazywanie informacji, niedoinformowanie i być może to też nie tylko seniorów dotknęła ta dezinformacja. Powiedz, jak możemy teraz uspokoić te nasze działania, jak możemy wyjść z tego, bo wiem, że jako stowarzyszenie działacie na kilku przestrzeniach, w kilku warstwach, właśnie aby uspokoić, aby powiedzieć nam o tym, że tak możemy działać, w jaki sposób to robić.
Mhm. Od początku pandemii Stowarzyszenie Manko Głos Seniora, który notabene wydaje i promuje ogólnopolską kartę seniora i program Gmina Przyjazna Seniorom. Myśmy rozpoczęli już w marcu, na przełomie marca i kwietnia kampanię Solidarni z seniorami, razem damy radę. Widząc, co dzieje się, jaka panika, jaki stres i promowanie tego, że to właśnie seniorzy są najbardziej zagrożeni, postanowiliśmy ich wspierać. Po pierwsze, promując pomoc sąsiedzką i rodzinną, ale także podtrzymywać ich na duchu, dostarczać im zakupy, żywność, leki. Więc to była ta pierwsza faza.
Natomiast potem, kiedy we sierpniu, wrześniu trochę się to rozluźniło, konsekwencje były mniejsze, mniejsze zagrożenie, tak się wydawało. Zaczęliśmy organizować spotkania, zawody, rejsy po Wiśle, konkursy, aktywizując w pełnym wymiarze, może nie pełnym, ale na tyle, ile prawo pozwalało, wyciągając seniorów z domu do natury, ogródki, działki, biegi, Nordic Walking. Potem znowu się sytuacja pogorszyła, w związku z tym musieliśmy się znowu powstrzymać i starać się znaleźć sposób, aby aktywizować seniora w jego domu, bo pamiętajmy, że jeszcze przed pandemią wiele seniorów już z domu nie wychodziło z różnych powodów. Osoby niepełnosprawne, biodro, kolano, kostka czy niewolnicy czwartego piętra, bo wiemy, że mamy problem z dostępnością. Często budynki, w których mieszkają seniorzy, są niedostosowane. Dlatego ta pandemia w pewnym sensie uzmysłowiła nam, i to jest jakby w pewnym sensie w cudzysłowie korzyść, że jest wiele osób, które wymagają naszego wsparcia, a są we własnych domach. I tych, których da się wyciągnąć, trzeba wyciągać z tego domu z zachowaniem rygorów bezpieczeństwa, a tych, którzy już się nie da wyciągnąć z różnych powodów, trzeba do nich, do domu dotrzeć. I bardzo ważna sprawa, my oczywiście działamy w online, czyli docieramy do seniorów drogą online. Specjalnie dla nich w ramach kampanii Solidarni z Seniorami wyprodukowaliśmy, znaczy stworzyliśmy, zrealizowaliśmy nasz projekt Głos Seniora TV. To jest kanał internetowy Głosu Seniora i tam od początku pandemii do teraz powstało i jest wyemitowanych 60 programów edukacyjno-aktywizacyjno-poradniczych. I seniorzy oglądają i promujemy tą formę aktywizacji. Promujemy konkursy, w których można brać udział w swoim domu. Ale pamiętajmy o jednej bardzo ważnej rzeczy. Tylko 25% seniorów używa internetu. Mówię tu o grupie 60+. A w grupie 80+ tylko 8-9%. Dlatego nie możemy zgodzić się na to, aby wszelkie aktywności samorządów i innych organizacji przesunąć do internetu. E-recepta, e-porada, e-spotkanie, e-konferencja, e-warsztaty. Wszystko pięknie. Tylko w tym momencie odcinamy 75% seniorów, a to jest około 6-7 milionów ludzi, seniorów, bez internetu. Teraz dlaczego potrzebne jest wsparcie psychiczne?
Mhm.
Wyobraźmy sobie seniorkę, która Mieszka na wsi, rodzina wielopokoleniowa, ma ogródek, psa, może kury, sąsiadkę za płotem. Ta izolacja nie jest dla niej jakoś bardzo potencjalnie, teoretycznie wstrząsająca. Ale wyobraźmy sobie samotną seniorkę na blokowisku, w czterech ścianach, która ma jeszcze problemy z chodzeniem, która ma przed sobą telewizor, który cały czas mówi o nowych ogniskach, zgonach, braku tlenu, respiratora. Pokazywane są sceny z Włoch, czy jakieś stadiony, ludzie pod kroplówkami, z maskami tlenowymi. To jest eksperyment psychologiczny, który się musi źle skończyć. Już nam mówią psychogeriatrzy i geriatrzy, że już jest zwiększona ilość rok do roku depresji, czy nerwic, czy lęków, czy wycofania się. Mamy kilkaset, jak nie więcej już informacji o tak zwanych przechodzonych zawałach czy udarach, które zakończyły się tragicznie, bo ktoś się bał zgłosić do lekarza, bał się zgłosić na pogotowie czy do przychodni. To są wszystko konsekwencje nieodpowiedzialnej polityki przekazu medialnego, z którą walczymy i apelujemy do decydentów, do mediów, nie straszmy seniorów, racjonalizujmy przekaz, pocieszajmy ich, wspierajmy, aktywizujmy i co bardzo ważne, odrywajmy od tematyki wirusa. Jest wiele innych obszarów, którymi się można zająć. Książki, wnuki, znaczki, senior meloman, koncerty na YouTubie, konkursy, stylowi seniorzy, senior działkowiec, miłość po 60, senior balkonowiec, przekażam swój przepis, krzyżówki, szydełkowanie, no, setki różnych pasji, które mogą być, są ciekawsze i zdrowsze od śledzenia mapy ognisk i wstrząsających informacji. Dlatego odrywajmy się od tej tematyki i doceniajmy piękno, jakie jest wokół nas i nie żyjmy tylko pandemią.
Jeszcze a propos, Łukaszu, tego, co mówisz o tym e-życiu, życiu online. Bardzo podoba mi się wasz apel, wasz postulat związany z akcją Poznaj swojego sąsiada, seniora. To bardzo proste. Czy mógłbyś powiedzieć kilka słów na ten temat? Bo wydaje mi się, że to jest dobry pomysł właśnie na blokowiska, jakby na osiedla, gdzie osoby starsze są właśnie, jak mówisz, zamknięte w czterech ścianach.
Tak, no właśnie, jeżeli chodzi o gminy wiejskie, tam sprawa wydaje się teoretycznie o wiele prostsza. Mamy taką gminę wzorcową, jeśli chodzi o solidarność z seniorami, to gmina Iwanowice w Małopolsce, która z stworzyła cały system docierania do seniorów w oparciu o sołtysów, koła gospodyń wiejskich, strażaków, radnych gminnych i w zasadzie mają mapę wszystkich seniorów w gminie i docierają do nich. Sytuacja o wiele bardziej skomplikowana właśnie to są duże miasta i blokowiska dużych miast i tam dzieją się złe rzeczy. System nie jest w stanie, ani system samorządowy, ani system rządowy dotrzeć do każdego seniora. Przede wszystkim poznać jego potrzeb i jakby monitorować, w jakim jest stanie. Zwłaszcza, że część się nie zgłasza z różnych powodów o pomoc do MOPS-u czy DPS-u. Nie zgłasza się z różnych powodów. Dlatego uniwersalnym na całym świecie jest tak zwana pomoc i troska rodzinna i sąsiedzka. Poznaj swojego seniora sąsiada. W ramach kampanii Solidarni z Seniorami apelujemy, aby rozejrzeć się wokół siebie. Ja wiem, że nie ma tradycji w Polsce, aby poznawać sąsiadów w blokach i w kamienicach. Często nawet się nie lubimy z jakiegoś tam powodu. To też jest do przemyślenia, dlaczego tak jest. Ale mamy moment pandemii, pewnego kryzysu, która powinna w nas wskrzesić instynkt solidarności, wspólnoty. I możemy ją, tą solidarność prowadzić, tą wspólnotowość, właśnie interesując się, co się u naszej sąsiadki, seniorki dzieje. Zapukać, zapytać, poznać potrzeby, dowiedzieć się, co u niej. Przekazać swój numer telefonu. Mamy taki specjalny plakat, można go pobrać na naszej stronie głosseniora.pl i tam jest takie ogłoszenie: zrobię zakupy, porozmawiam z tobą przez telefon, wyprowadzę psa. I tam wpisuje się swój numer telefonu albo numer mieszkania. I ten plakat wieszamy na klatce schodowej naszej albo sąsiedniej kamienicy czy bloku, albo wkładamy pod wycieraczkę czy w drzwi właśnie seniorki, sąsiadki, czy przekazujemy jej go osobiście, bo przecież może nie wychodzić i na tą klatkę nie dotrzeć. A ona, patrząc na ten plakat, widzi, z kim się skontaktować, jeżeli potrzebuje wsparcia w rozmowie, w wyprowadzeniu pieska, czy zakupach leków, czy materiałów, czy produktów żywnościowych. Bardzo prosta akcja, każdy może to zrobić. I wówczas nikt nie będzie czuł się sam, nikt nie będzie czuł się wyizolowany, bo samotność w takich okolicznościach jest szczególnie trudna i groźna.
Tu Dom Spokojnej Starości. Naszym gościem jest Łukasz Salwarowski, prezes Stowarzyszenia Manko, redaktor naczelny Głos Seniora. Za chwilę do Państwa wrócimy.
Tu Dom Spokojnej Starości, Mariusz Dorot przed mikrofonem, a naszym gościem jest Łukasz Salwarowski, prezes Stowarzyszenia Manko, redaktor naczelny Głos Seniora. Łukaszu, wiem także, że jesteś też bardzo aktywny, jeżeli chodzi o politykę senioralną. Jesteś obecny w Radzie Organizacji Pacjentów przy Rzeczniku Praw Pacjenta, w Radzie Dostępności przy Ministerstwie Funduszy i Polityki Regionalnej i wreszcie w Radzie do Spraw Polityki Senioralnej przy Ministerstwie Rodziny i Polityki Społecznej. I zdaje się, że się rozpoczyna kolejna czteroletnia, jeśli chyba dobrze pamiętam, nowa kadencja.
Tak.
Czy mógłbyś powiedzieć, w którą stronę idziecie i jak ta polityka senioralna będzie wyglądać w ciągu tych najbliższych 4 lat?
Bardzo się cieszę, że udało się nam, zostaliśmy docenieni i zasiadamy w Radzie do Spraw Polityki Senioralnej przy Ministrze Rodziny i Polityki Społecznej, czyli ministrze, który odpowiada za politykę senioralną i seniorów w Polsce. Do tej pory apelowaliśmy do decydentów, do władz, do mediów poprzez Głos Seniora, poprzez specjalny nasz dział obywatelski Głos Seniora, gdzie seniorzy wysyłali do nas swoje postulaty, problemy, żądania, propozycje. Obywatelski Głos Seniora, taka akcja propagująca ideę, że możemy mieć wpływ na swój los, czekamy na wasze postulaty, uwagi, propozycje. No i teraz cieszymy się, że nasza moc rośnie, ponieważ możemy te nasze postulaty, które seniorzy do nas zgłaszają i cały czas na nie czekamy, zgłaszać, nad nimi pracować, analizować i przedstawiać je Radzie, a potem Rada ministerstwom i parlamentarzystom. W tym momencie jesteśmy w fazie pracy zespołów tematycznych. Uczestniczę w każdym z tych zespołów. Różnymi tematykami, politykami, obszarami się one zajmują. Na przykład dzisiaj mieliśmy spotkanie zespołu do spraw samorządów. Zastanawialiśmy się, jak można wesprzeć samorządy, aby one jeszcze były bardziej skuteczne, jeśli chodzi o politykę senioralną i wspieranie seniorów. Jest zespół także do spraw wolontariatu i organizacji pozarządowych. Jest zespół do spraw usług opiekuńczych i opiekunów rodzinnych. Jest także zespół, w którym też uczestniczyłem a propos ubóstwa i bezdomności osób starszych. Był także zespół a propos rzecznictwa interesów osób starszych, a propos aktywnego starzenia i będą jeszcze inne zespoły, na które też czekam. W tym momencie te zespoły zbierają informacje, zbierają pomysły ze swoich grup docelowych, ze swoich środowisk One będą łączone we wspólną grupę propozycji, potem na Radzie będzie to dyskutowane i domyślam się przedstawiane decydentom jako propozycje zmian w zakresie polityki, prawa, edukacji czy komunikacji. To jeśli chodzi o Radę do Spraw Polityki Senioralnej przy Ministrze Rodziny i Polityki Społecznej.
A według ciebie teraz taki najważniejszy problem, gorący problem, taki na teraz, taki pierwszy, który należy jakby rozwiązać, to?
To bardzo szybko zastanowić się, jak jeszcze można w okresie obecnym wspierać seniorów w czasie pandemii. Jak do nich docierać? To jest wyzwanie. Jak dotrzeć do tych 75% seniorów, którzy nie są w internecie? To jest wyzwanie. Jak do nich dotrzeć? Teraz jak podpowiedzieć, jak wesprzeć samorządy w tym dotarciu bezpośrednim, bo to na nie musimy liczyć, ponieważ dotarcie bezpośrednie to lokalna sprawa. Właśnie MOPS-u, ROPS-u, GOPS-u, DPS-ów, wolontariuszy, harcerzy. Ich można wesprzeć dobrymi praktykami, więc tutaj chodzi o to, żeby się samorządy, i chcemy do tego też doprowadzić, szybko wymieniały dobrymi praktykami i doświadczeniami, a mamy na szczęście dobre wzorce, które warto powielać i przekazywać z gminy do gminy.
No dobrze, jeszcze jeden taki bardzo ciekawy pomysł zauważyłem w waszej działalności o tym lekarstwie na samotność i że kilka zwierzaków znalazło nowy dom.
Tak, samotność jest największym problemem osób starszych w Polsce. Poza samotnością, dostęp do służby zdrowia i środki ekonomiczne za niskie, jak wiemy. No jak walczyć z samotnością? No, chodzić do klubów seniora, UTW, senioralia, seniorady, wolontariat, praca, jeśli się tylko da. A teraz samotność nabrała nowego znaczenia. Jakby problem się powiększył o trzykroć. Dlatego musimy zwalczyć z samotnością, bo jest szczególnie groźna. Jednym ze sposobów, poza aktywnością w konkursach, które organizujemy, jest właśnie też udział w kampanii Zwierzak lekiem na samotność. Co w ramach tej akcji? Promujemy adoptowanie zwierzaków przez osoby starsze z partnerskich schronisk dla samotnych czy bezdomnych zwierząt.
Bezdomny.
No i teraz, jeżeli jest samotny senior, jest samotny zwierzak, można sobie dać siebie nawzajem Dlaczego zwierzak jest przyjacielem i wsparciem samotności? Jest to przyjaciel, można z nim porozmawiać, motywuje, żeby wyjść na spacer, a na spacerze jest sąsiadka, czy jest słońce, jest natura, samo zdrowie. Są badania pokazujące, że mając psiaka czy kociaka, żyje się w sprawności do kilku lat więcej, więc dlaczego nie warto z tego skorzystać? Schroniska partnerskie promują poprzez nas zwierzaki, które warto zaadoptować, w szczególności gdy jest się seniorem. My promujemy inny konkurs, który jest związany, pokazujemy dobre praktyki. Mówimy, pochwal się, jak ci się udało, jak to zrobiłaś, jak to zrobiłeś, że adoptowałeś zwierzaka i wszystko dobrze się układa. Zainspiruj innych swoim przykładem. Na tym polega też konkurs na przykład Miłość po 60. Zainspiruj swoim przykładem, że dałeś sobie szansę na miłość po 60. Czy zainspiruj swoim przykładem swojej działki, pochwal się, czy swoim przepisem kulinarnym. Na tym polega ta aktywizacja, zachęcanie do pasji, do konkurowania, tego pozytywnego. Natomiast poza tą aktywizacją, edukacją, integracją społeczną, które te konkursy i kampanie aktywizacyjne nam dają, no warto tu wspomnieć jeszcze o ciemnej stronie pandemii, mianowicie o oszustwach. Niestety, jak wiadomo, pandemia, stres, niepokój to jest moment, który bardzo często wykorzystują przestępcy. I tak jak wcześniej robiliśmy kampanię Stop Manipulacji, nie kupuj na prezentacji, która potem nazywała się Stop Manipulacji, nie daj się oszukać, tak teraz robimy w ramach tej kampanii kampanię Stop Korona Oszustwom. Niestety od marca do teraz, wyobraźcie sobie Państwo, już ponad 30 nowych trików powstało manipulacyjno nieetycznych, kiedy przestępcy, wykorzystując panikę, lęk i dezorientację, żerują na seniorach. Najbardziej dramatyczne modyfikacja na wnuczka, droga seniorko czy droga pani, wnuczek, no niestety trafił pod respirator, potrzebuje pilnie lekarstwa, szczepionki czy tlenu, pilna potrzebna gotówka, czy bardzo ważna przesyłka do pani przyszła, ale musi być zdezynfekowana, jeśli nie, to wróci do nadawcy, a jest bardzo cenna i musi pani zapłacić za dezynfekcję przesyłki. Albo nie dopłaciła pani za prąd czy gaz, w związku z tym jak pani szybko nie kliknie tego linka i nie zapłaci, to jutro odcinamy prąd czy gaz, a mamy zimę, temperatura spada do zera. No jest to również wykorzystywanie pory roku. No, walczymy, promując, informując w gminach partnerskich, mamy już 160 gmin partnerskich, kilkaset organizacji seniorskich partnerskich, promujemy, informujemy o tych nowych trikach, aby przestrzegać, nie daj się oszukać i promuj wśród swoich znajomych, seniorów, rodziny, aby nie dać się nabrać na nowy trik czy na nowy sposób manipulacji. I z tym też walczymy i to promujemy, to wspieranie się wzajemne i tą solidarność również w tym obszarze.
Bardzo dziękuję, Łukaszu. Cieszę się, że mogliśmy to usłyszeć. Czasem jest trudno dotrzeć do tej wersji takiej papierowej Głosu Seniora, no ale cieszymy się, że pojawiłeś się w naszej audycji. Wiem także, że można szczegółowe informacje odnaleźć na waszej stronie internetowej. Gdyby ktoś chciał skorzystać, to oczywiście zachęcamy, zapraszamy.
Tak, zachęcam na stronę www.glosseniora.pl. Tam wszelkie informacje na temat naszej działalności. Można zgłaszać swoje potrzeby. Jeśli ktoś by chciał głos seniora, też czekamy na informacje, czy tak zwany pakiet wsparcia, który też wysyłamy osobom potrzebującym, edukacyjno-aktywizacyjny pakiet wsparcia. No i zapraszamy też na nasz kanał online Głos Seniora TV. Wpisujemy na YouTubie i nasz kanał się ukaże. 60 specjalnie dla seniorów programów aktywizacyjno-edukacyjnych i promocja również naszych konkursów. Zapraszamy, zachęcamy, bądźmy wspólnie solidarni z seniorami, bo razem damy radę.
Bardzo Ci dziękuję za to dzisiejsze spotkanie i za wszystko, co robisz seniorom. Bardzo dziękuję, że inspirujesz nas do tego, aby zmieniać nasze otoczenie, nasze środowisko. Dziękujemy, że ostrzegasz nas, dziękujemy, że inspirujesz nas do dobrych rzeczy. Bardzo Ci dziękujemy. Naszym gościem dziś w Domu Spokojnej Starości był Łukasz Salwarowski, prezes Stowarzyszenia Manko, redaktor naczelny Głos Seniora. Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia i do zobaczenia.
Dziękuję.
Dom Spokojnej Starości.
Radio Warszawa nagrywa i udostępnia nieodpłatnie audycje takie jak ta. Dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy i przyjaciół. Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wpłać darowiznę. Wzmocnij nasze dobre fale. Dziękujemy.